Bateria. Nie wiem, czy na szczęście, czy na nie na szczęście. Druga naładowana. Zobaczymy teraz, co z tą nawigacją, bo coś chyba się poprawiło. Przed chwilą sobie przejechałem testowo na B cztery. No, te góreczki tu są strasznie wredne. Strasznie trzymają. Tak samo było od, od samego początku. W pierwszym roku, w drugim. No i w trzecim roku uprawy bezorkowej też trzymają. Manie na B cztery zjęk. No, a jeszcze druga sprawa, korzystając już tutaj z okazji, dziękuję Piotrkowi, że mi pożyczył listwę zgarniającą. Zadzwoniłem, mówię, Piotrku, poratuj, nigdzie nie ma. Mówię, ty masz takiego fajnego, będzie pasowała, a jak nie, to troszkę ten kąt będzie inny. Tam ciut odstaje, ale to nie ma znaczenia, bo już ochrona jest. Już jest ochrona. O, następny kamyczek. Już nie idzie, wiecie, bezpośrednio ziemia po łapie, tylko już ma tą listwę zgarniającą. No pogoda jak diabeł. Tak jak mówili, tak jest. <clears throat> No i chyba tam coś wspominałem o Kubusiu. Kubuś uczestniczył w wypadku, w głupim wypadku, ale to opowiem wkrótce. No i poszło na autokasko. Trwało to półtora miesiąca i państwowy gigant odmówił wypłaty odszkodowania, twierdząc, że uszkodzenia powstały wskutek eksploatacji, a nie wypadku. No i Kubuś sobie stoi. Wniosek poszedł do sądu, do Świdnicy. No i coś będziemy tutaj próbować walczyć. No ale taki mały rolnik z takim wielkim gigantem. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak to będzie wyglądało. Dlatego też mi nie jest prosto. Wiele telefonów wykonałem. Wszystkiego. Cały czas do ubezpieczalni. Tak, tak. Maili. Chyba z tydzień to mi zabrali z życiorysu jak nic. No i został John Deere, który też tam miał podnośnik. Te uszczelniacze, to, tamto. No teraz wszystko gra. Nie cieknie, podnosi, działa prawidłowo. Ale to też wyszły te święta, a to listopad, a to to, a to tamto i...
No i jest jak jest. Ale moim zdaniem warunki są tutaj optymalne. Ta ziemia jest ciastowata, to nie będzie tak, że się ładnie wszystko rozpruszy, tak powinno być. Tak tu powinno wyglądać na tej klasie ziemi, ale tak nie jest. No tak jak mówię, no ktoś już jak już wie, że będzie wyskakiwał, to już te dwa, trzy, czy tam ileś lat jedzie bez. No ja tutaj to, co mogłem, to zrobiłem. No ale mówię, zobaczymy, jak się sytuacja potoczy dalej z tym polem. No to jak potoczy się, że będę zostawał, no to po prostu sypnę sobie te cztery czy pięć ton wapna i powinno ją troszkę jeszcze rozluźnić. Zęby typu Delta Flex moim zdaniem są bardzo fajne. Jeszcze mi się tu ani razu, raz, przepraszam, raz mi się zapchało, ale to była taka kupa jakaś taka dziwna, że gdzieś musiałem to rozciągnąć. No ale to nie jest jakaś ujma. Bo na deltach mamy mniejszy prześwit, aniżeli na tych zębach dużych. No i podejrzewam, tak wtedy pożyczałem od Piotrka Krosa, jak tutaj te krzaki rąbałem, no to mogłoby być tutaj ciężej, jeśli chodzi o przepustowość, ale jak już jest tak w miarę normalnie, nie wiem jak te poplony, nie poplony, takie wyższe, ale też mi się wydaje, jak to będzie pocięte, a, a jak już zmulczowane, to nie ma żadnych tutaj oporów. Widzicie, jakie tutaj kubki? Ja już normalnie podnośnikiem podnoszę, żeby te kubki wyeliminować. No będę musiał jeszcze raz sobie przyciągnąć na sto procent tą ziemię, delikatnie płytko gdzieś tam sobie przelecieć z gazem na C trzy. No i tak wygląda praca na jeden ciągnik, który musi zrobić to, zrobić to, opryskać, zrobić bezorkowo, wytalerzować, zasiać, wywieźć płody rolne. No i czas ucieka nieubłaganie. Czas ucieka i później wygląda to jak wygląda. No i po górce osiem. Mówię, no po górce trzyma. Czuć te kamienie cały czas gdzieś tam, że, że podrzuca. Gdzie jedziesz, Chrisu? No ale mówię, chyba mniejsza szkoda jest zrobić tak. A jakoś dziwnie nie mogę tego zero złapać. <clears throat> Mniejsza szkoda będzie tak, aniżeli to orząc, no i uprawiając, tak?
Zresztą mi się wydaje, że w dwa dni, no może bym od rana do nocy to bym to wy-, wyorał. Może by to wtedy było równiej. Może by to było łatwiej. Na pewno, bo takiego mulcza by tu wpadł pługiem, zobaczcie, psz, czarniutko. Ale mówię, tu są te kamienie. I na sto procent pługiem bym ich wyciągał miliony. Bo skoro bezorkowiec wyciąga, gdzie nie bierze całej ziemi, no to orkowo byłoby jeszcze gorzej. Na sto procent. O, tutaj koło słupa to już w ogóle jest tak, że na B trzy robiłem. Koło tych w miarę tych pojedynczych słupów już udało mi się tą ziemię jakoś takoś poprzeciągać. Ale to jeszcze nie jest te optymalnie. Tu też jest pszenica siana bezorkowo i zobaczcie, jak tutaj tak samo górki są dużo, dużo gorsze. No i skręcamy, skręcamy, skręcamy. No i by pasowało, nie? Pod słup. Pasowałoby pod słup. Ale słońce. Ależ opada dziadostwo, fajnie, tak prosto w oczy. No, tu też właśnie o, będzie troszkę mijaka, ale a, trudno. Do góry, do góry, żeby nie na, nie na skręconym, tylko nie, nie rąbać. Hop, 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 hop. Hop. No jakoś to chyba już lepiej wygląda niż wcześniej. Już na nawigacji pokazuje, że lepiej się to za-, zazębia. No, czyli tak prawdopodobnie jakiś gówniany sygnał mnie chycił za przeproszeniem i tak mi się to nie widziało, że dlaczego to aż tak szeroko mi zostawia. Bo w teorii powinno być tak, że pomiędzy rządki. No ale mam trzy dziesięć wpisane, bo tak jak bierze, wiecie, to też, też tak się źle robi. Nie mam trzy metry, tylko trzy dziesięć. Według mnie trosze, troszeczkę lepiej, bo wtedy ma tą jeszcze ziemię i, i no i tam na tylu przejazdach po dziesięć centymetrów, jeśli by to było dobrze, puchnie, gaz podłoga. tysiąc siedemset pięćdziesiąt obrotów, ale czuć, że spadła prędkość na siedem sześć. O, jest tutaj.
Strasznie, zobaczcie, jakie to jest ciasto. Nawet z górki nie chcę za bardzo jechać. O, teraz ruszył. No trochę tutaj to ta, ta kukurydza wstrząsnąć tą ziemią, ale wapno, to jest podstawa. To co można sypać wszystkiego, nawozów, nie nawozów i ja to doskonale wiem. No. Zabrakło trochę funduszy w tym pierwszym roku, żeby to było elegancko. No w drugim sypałem te defekacyjne i no troszkę powinno puścić jeszcze po tym sezonie. No ale ogólnie porównując tutaj ząb typu Delta Flex do tego prostego zębu, jak mają agregaty na rynku, to te lżej chodzą. Lżej chodzą i lepiej mieszają moim zdaniem, bo one są bardziej takie, wiecie, sierpowate i tą ziemię kręcą i przy takiej prędkości właśnie około ośmiu coś już wtedy widać, nie? Coś już widać na jakiś efekt. No C trzy jakby chciał jeździć, to byłoby rewelacja, no ale to nie pojedzie. Jeszcze nie. Może jakby tam, o, intercooler mu zamontował. Był taki pomysł. Wtedy jeszcze troszkę tą dawkę paliwa mógł podkręcić. No to nawet jakby nie chciał jeździć na C trzy, to na C dwa to już by hasał. To już by sobie chłop hasał. No i tak już to w miarę, w miarę jakoś już jest dużo równiej niż po pierwszym sezonie. Bo atakuję w tych wzdłuż słupów, pryskam. I taki miałem pomysł, czy sobie nie przejechać pierwszym razem i potem drugim przyciągnąć i tak mogłem zrobić, wiecie, wzdłuż słupów prostą, cyk, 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 a później bym sobie potem przejeżdżał i już byłoby równiej. I akurat tu gdzie latałbym opryskiwaczem, miałbym miał takich tych, bo mimo wszystko jak jedziemy tak, to dalej, dalej mocno trzepie. No ale może brona aktywna coś jeszcze tu podrówna, jeszcze miałbym talerzówką to ciachać, to już talerzówką zrobię ze skosa. Nie chciałem tu, bo widziałem, że są te doły i nie chciałem tu jeździć po skosie, mógłbym śmiało, tylko później te doły by były.
Mocno takie wyczuwalne. Tu widać, to uwrocie jest mocno krzywe. Podniosłem, podniosłem. No i tak żegna Chris stary rok w ciągniku, który jakoś tam się w miarę kręci, ale ile tego kręcenia potrwa, to nie mam pojęcia, ale wyszło za chmurno. Nie jest tragicznie, mówię, no nie ma tego uślizgu jakiegoś wielkiego, jak widzieliście na kołach, pokazywałem. Jest w miarę okej, no tylko teraz pytanie, no jak to rozwiązać? No tutaj akurat to by był siewnik na radzicy talerzowej, to by zrobił robotę. O, tu już jeździłem, jeździłem. Straszne ciasto tutaj koło słupa. Straszne ciasto jest koło słupa. No. Jakby taką talerzóweczkę miał cztery metry na dyszelku zamiast agregatu teraz. A, to byłoby piękna sprawa. Bo ona by tu ładnie kopiowała teren sobie. Ja tak myślałem sobie, tak cicho sobie tak pomyślałem, czy by właśnie tego agregatu nie przerobić na te, na talerzówkę. Skoro stół, pług stoi porzucony, ja nie mówię, że on się nie przyda nigdy, dlatego sobie jeszcze stoi, bo różnie to bywa z tymi polami, z tym wszystkim i taki jakiś szajs od tu lepiej C jeden już się nie męczyć. Myślę, że na C jeden też nie będzie mu łatwo. sześć siedem. Mi się wydawało, że górka i będzie szło, nie? A właśnie ta górka jest strasznie ciastowata. I dlatego tutaj nawet, bo można byłoby się pokusić, dlaczego by nie? Dwa razy talerzówka i siać, ale nie, nie chcę, bo tutaj ziemia bardzo mocno jest zastana, nawet jak wkładam sobie pręta, to on takie robi. No niestety spalić trzeba te paliwo tutaj poświęcić. Czas i paliwo i żeby tą ziemię tutaj jednak jeszcze ruszać, tak? Bo to nie jest ziemia zadbana, że sobie można odpuścić i, i sobie pojechać tak o, bez niczego. Po dwa razy talerzóweczce i wsiać. Oczywiście byłoby to prościej, bo dwa razy talerzówką to byłoby dużo szybciej, bo by raz przejechał tam na D jeden, drugi raz, czy tam pierwszy raz D jeden, drugi raz D dwa i, i byłoby ładnie, ale, ale nie tutaj. Takie jest moje zdanie, że nie tutaj. Tu po prostu jest za bardzo trzyma, żeby to sobie tak pobłażliwej, zobaczcie.
Słyszycie, jak ma ciężko? Gaz podłoga i ledwo tam się kręci. Nawet na C jeden tak mu naprawdę oporowo mu to idzie. No to jakby następna roślina miałaby się tutaj zachować, cokolwiek by to miało być, jak nie miałaby gdzie korzonków puścić. Groszek może, albo tam ma dziesięć centymetrów, ze skrzydełkami by założył, przeruszyłby na dziesięć centymetrów, przykryłby tutaj tą te liście, choć tak się spodziewałem, że te liście wywieje wiatr, ale one już na tyle jakoś się do tej ziemi przykleiły na razie, że jeszcze się to trzyma. Ale już myślę, że niedługo by się to te liście trzymały, bo naprawdę te wiatry, wiatry i w końcu po prostu wywieje to. No i tak to wygląda. No i chyba, chyba nareszcie nawigacja znalazła ten optymalny punkt zerowy, bo jakoś mi się to bardziej widzi, tą szerokość. To tutaj coś ucieka jakby z rządka, nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego tak się dzieje, ale tak to wygląda. To co, ja was tu nie będę przynudzał. Aha, wiecie, już wiem, o co mówiłem. Proces jarowizacji. Jak pszenica tam ma te sześć osiem tygodni w różnych temperaturach, ma, żeby zawiązało kłosa. Do czego zmierzałem? Tak jak w stodole mówiłem, że stała sobie tam ten, ją przemroziło to, tamto, załóżmy w teorii. Na pewno, bo był mróz, był w stodole tak samo. I do czego ten Chrystus zmierzał? Tak, w tamtym roku posiałem dwudziestego siódmego listopada, zacząłem siać po kukurydzy. I ta pszenica wyszła dopiero na wiosnę, tak? Wyszło, nie wyszło, bo widzieliście, jak to wyglądało, wyglądało to tragicznie. Ale no w teorii wyszła na wiosnę, dopiero się pokazała tam yy, w marcu. Myślę, że dam mu trochę odpocząć, przejdę na B cztery. Ona sobie wyszła dopiero w marcu. No i <clears throat> czyli też ten proces jarowizacji już przechodziła w tej ziemi. No to teraz idąc tym tokiem myślenia, jeśli posieję teraz pszenicę, a jeśli warunki posprzyjają, to ona może być, że ona wyjdzie w lutym. No to nie widzę żadnych przeciwwskazań, żeby tej pszenicy nie zasiać po prostu w tym styczniu. No bo skoro siejemy, załóżmy, przychodzi zima, tak, spadnie śnieg albo przychodzi mróz i ona nam nie wykiełkuje. To tak samo jest w ziemi, jakby teraz była w ziemi. No to moim zdaniem jeszcze, moim zdaniem oczywiście, nie ma to jakiejś wielkiej różnicy, czy my ją zasiejemy teraz, Czy byśmy ją zasiali, załóżmy na koniec listopada i przyszedł ten śnieg, no dobrze, teraz by sobie wykiełkowała, okej, ale no mówię, po wykoszeniu przyszło to mulczowanie, przyszły jeszcze inne różne prace związane z gospodarstwem, z domem, z rodziną. No i ten czas się skończył. Warunki się skończyły. No i teraz jeśli są optymalne, dobre, no to ja, ja tutaj nie widzę żadnych przeciwwskazań, żeby tego zboża nie posiać. No niech, niech, wyjdzie, niech sobie wyjdzie w lutym ta szpilka i tyle no. Jeszcze mało tego, jakbym miał oprysk, to bym jeszcze to opryskał. Bo tu jest bardzo dużo przytuli, tu jest bardzo dużo lebiody. I ten oprysk jesienny jeszcze by mi tutaj wspomógł. Tak bym zrobił, gdybym miał oprysk, ale czy by warunki na to pozwoliły, to już by nie miało znaczenia, jeśli chodzi o czy to mróz jakiś tam minus jeden, czy ileś, ważne, żeby tu było ciepła pogoda. Jeszcze właśnie tak byłem dzisiaj u Piotrka i on mówi, że no jeszcze chętniej by opryskał tę pszenicę, co nie zdążył. Także jak widzicie, no nie, tak było, to nagle z, z bardzo ciepłej jesieni dwudziestu stopni przyszły deszcze, potem przyszła ta zima i no i się nie udało, tak? No i taką może puentą tutaj podsumuję. Może to trzeba wcześniej trochę jeszcze wyciągać, tak delikatnie, bo jak na podnośniku podnosi właśnie, to tak te przeszarpuje. Przeszarpuje. To wtedy taką wyrywa, bo ta ziemia jest mocno zassana i jeszcze takie bardziej robi kaszane, aniżeli bez tego. Dlatego już tutaj początki już widziałem, co jest grane. Oczywiście to w niczym by nie przeszkadzało, tylko jak potem jeździmy, to tak wszystko podskakuje, bo wpadamy w te doły. A i, no i następna kwestia taka, że mam linię sobie, tak? Gdzie sobie wyciągam i, i, i wsio. I na tyle. I wtedy mam to tutaj równiutko, nic nie przeciągam, potem nie będę skakał. Jak będę skakał, to w jednym przejeździe, a nie tam załóżmy w dwóch czy w trzech przejazdach. No i dla mnie to jest łatwiej. No i tak to wygląda. No, zbliżamy się na dół i tutaj nie wygląda to, to bardzo źle. Nie ma jakichś wielkich brył. To mówię, no orka byłaby fajnie, pod górę by to rzucił. Byłoby elegancko. Ale to by się chyba dużo więcej czasu zeszło. Bo tutaj by ciężko szło ta orka. To mi się wydaje, że C dwa na górze by szło, ale na dole to B cztery. No i bym brał dwa metry, tak?
Jak on tutaj B trzy jechał pod tą górkę na tym uwrociu, gdzie było głęboszowane, no to z pługiem to byś jechał podobnie, też B trzy. Tu bierzesz trzy, tam bierzesz dwa. Może dwa dziesięć, tam ileś mam ustawione. Tak wyszło. A tu bierzesz trzy dziesięć załóżmy, no to metr mniej. dziesięć przejazdów to jest dziesięć metrów. To jest ogrom, jeśli chodzi o, o czas, którego oczywiście nie mam. No i tak jak myślałem, że na dole to już będzie prędzej B cztery niż C dwa. Może jeszcze są takie jakieś odcinki dziwne, że, że mu tu ciężko idzie. Dobra, ja was tu już nie przynudzam. Co miałem powiedzieć, to powiedziałem, także tutaj mamy sprawę taką właśnie, że jesteśmy z jednym ciągnikiem i nie wiadomo ile tak naprawdę z nim będziemy. Jakbyście się martwili, to komornik mi nie zabrał. Jak zabierze komornik, to wam powiem. Nie bójcie się. A, i też... Nie, nie, hektarów nie przybyło, nawet ubyło. Hektarów nawet ubyło, także tutaj dla tych, co myślą, że dobrałem ziemi i po prostu rok zrobił się za, za krótki, to, to nie. <clears throat> To nie ten tok myślenia po prostu. Ziemi jest tyle samo, co było. Nawet mówię, troszkę mniej. To do usłyszenia w nowym roku. Cześć, pozdrawiam.